Rozgość się w przestrzeni Nawi. Weź głęboki oddech, usiądź wygodnie i otwórz serce na to, co nadchodzi. Sprawdzimy razem, jakie energie zbliżają się do ciebie i czego możesz się spodziewać w najbliższym czasie. Jeśli ten przekaz dotknie twojego serca, zostaw ślad, łapkę w górę, komentarz albo po prostu bądź. Zapraszam do słuchania. Co powinien wiedzieć wodnik? Tarot odpowiedział dwójką buław, dziesiątką mieczy i dziewiątką buław. Dwójka buław to planowanie, wybór i wizja przyszłości. Pokazuje wodnika stojącego na progu nowego etapu. To karta planowania, wizji i świadomego wyboru. Oznacza, że przyszłość stoi otworem, ale wymaga decyzji. Czy pozostaniesz w tym, co znane i bezpieczne, czy odważysz się wyjść w nieznane, by odkryć coś większego? To czas, by spojrzeć szerzej, nie tylko na to, co tu i teraz, ale na długofalowe możliwości. Dwójka buław przypomina, że marzenia muszą zostać przykute w konkretne plany. Twoja przyszłość zależy od odwagi, by wybrać. Już teraz budujesz drogę, którą podążysz. Dziesiątka mieczy to punkt zwrotny, kryzys i zakończenie. To trudna karta, ale przynosi ważne przesłanie. Pewien etap dobiega końca. Może symbolizować bolesne zakończenie, rozczarowanie czy upadek, moment, w którym coś już definitywnie się kończy i nie ma powrotu do tego, co było. Choć dziesiątka mieczy bywa bolesna, niesie też wyzwolenie. Skoro coś się skończyło, można zacząć od nowa. To przypomnienie, że nie można ciągle trzymać się tego, co jest już martwe i wyczerpane. To, co się kończy, uwalnia cię. Pozwól, by rozdział został zamknięty, bo nowy już na ciebie czeka. Te trzy karty tworzą historię przełomu. Dziewiątka buław to wytrwałość, obrona i siła po trudach. Mówi o tym, że wodnik, choć zmęczony, wciąż stoi i broni swojego miejsca. To karta odporności, doświadczenia i siły, która rodzi się po przejściu prób. Oznacza, że choć droga była trudna i nie jesteś na skraju porażki, wręcz przeciwnie, zebrałeś doświadczenia, które pozwolą ci walczyć mądrzej i silniej. To także ostrzeżenie, by nie zamykać się całkowicie w postawie obronnej. Strażnik, który cały czas spodziewa się ataku, może przegapić moment, w którym okazuje się, że zagrożenie już minęło. Twoja siła rodzi się z doświadczenia. Wytrwałość doprowadzi cię dalej, ale nie pozwól, by lęk zamknął cię na nowe możliwości. Te trzy karty razem tworzą historię przełomu, który rodzi się po trudnych doświadczeniach. Dwójka buław mówi: przyszłość jest w twoich rękach, to ty wybierasz kierunek. Dziesiątka mieczy mówi, że niektóre drzwi już się zamknęły. Zaakceptuj koniec, aby otworzyć się na początek. Dziewiątka buław natomiast przypomina, że twoja siła i odporność są ogromne. Wykorzystaj je, by wejść w nowy etap, zamiast tkwić w lęku.
Te karty razem tworzą obraz człowieka, który przechodzi przez trudny, ale bardzo ważny moment transformacji. Stare cykle kończą się, a przed nimi otwiera się przestrzeń na nowe możliwości. Wodnik powinien wiedzieć, że jego przyszłość zależy od odwagi podjęcia decyzji. Czas biernego czekania minął, trzeba świadomie wybrać kierunek. Pewne rozdziały są już zakończone, choć to trudne. Uwalnia energię potrzebną do rozpoczęcia czegoś nowego. Jego siła i doświadczenie są bezcenne. To właśnie dzięki nim jest gotów na nową drogę, ale nie może pozwolić, by strach przed zranieniem zamknął go na zmiany. Wodniku, jesteś w punkcie zwrotnym. Stare drogi się zamknęły, a nowe stoją przed tobą otworem. Twoje doświadczenia i wytrwałość są twoją tarczą, ale teraz potrzebujesz odwagi, by spojrzeć w przyszłość z jasnością. Wybierz świadomie, pozwól odejść temu, co martwe i otwórz się na to, co nowe. To, co było twoim ciężarem, staje się twoją siłą. Dziękuję za twoją obecność. Jeśli chcesz wracać po więcej, zostaw suba, lajka lub komentarz. To dla mnie znak, że warto nagrywać dalej. Niech ci się darzy.